Doberek, z tej strony Marycha i dzisiaj, jak widzicie, e, jesteśmy e, w pizzerii. Tak, musimy pracować, żeby utrzymać nasz dom. Ale za to mamy też swoje zwierzaczki. Ja mam kota e, fioletowego, a tu ma różowego. I widzicie, zatrudniliśmy się jako kasjerzy, choć nie tylko musimy być nimi.
Elo.
E, e, witaj, co chciałbyś dziś zjeść? To może to? E, e, poproszę chwilę na decyzję.
Nie, nie dam ci chwili na decyzję.
No i ja chcę tylko napój, no super. I tak, wtedy ten napój idzie tu, a oni biorą ten napój. Choć nie tylko ten napój muszę. A patrzcie, zmienimy się kucharz, który podaje napój. Dobra.
Ej, bo ja obsługuję trzech klientów prawie.
No tutaj jest jeszcze auto. Dobra, to ja obsłużę auto. Gościa z autem. Cześć, yy, co chciałbyś zamówić? Yy, zamówić? Yy, jestem gotowy, żeby zamówić. No to mów, co chcesz. Pizzę z serem. No dobra, no pizza z serem nieźle. Ja też lubię pizzę z serem.
Ja stąd idę, ja idę gdzie indziej pracować, pa.
<laughs> No ej, zostawił mnie. Nieważne, pamiętajcie, aby zasubskrybować e, mój kanał oraz dać łapkę do góry. E, no i ogólnie nie tylko to będziemy dzisiaj robić w naszej pizzerii, ale tak, e, mam w ogóle... O, wypłatę dostałam! Jak fajnie. Mam ogólnie na sobie swój naszyjnik, jak zawsze, no bo to...
Nie dowozi! Dawaj szybko, idziemy dowozić.
Ej, nie, ja na razie nie, bo nie, nie ma innego kasjera też. Mogę kupić sobie domek lepszy. No nieważne, nie chcę się telepać do mojego... O, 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 naprawdę lepszy, no. Dużo, dużo lepszy. Dobra, co chcesz tam zamawiać? Mm. Mm.
Ej, mam emotki.
No ja też. O, przyszedł chyba drugi kasjer.
Ej, dowiozłem ci jedzenie!
Mi? Przecież ja w pracy jestem.
Nie wiem, to ktoś się pod ciebie podszywa.
A jaki ja mam dom?
Eee, B sześć.
Dobra, chwilę się zabawimy. W... O, kolejna wypłata. Tym razem tylko trzydzieści złotych. Zeta.
Eee, szkoda, ja bym chciał sześćset.
trzydzieści zeta. Po co ci sześćset?
Hmm.
Ja no z pieczarką.
A, to jest... No to... Jeszcze pizza. Ej, ty wiesz, co właśnie teraz zrobię?
Co?
Wyjdź na zewnątrz pizzerii i mnie odbierz.
Co? Jak mam ciebie odebrać?
Ej, poczekaj na zewnątrz pizzerii po prostu.
E, ja wiesz co? Ja biorę zamówienia. Bo jest ich pełno. E, go. O, czarne auto. To ja chcę czarne, bo wszystkie takie czerwone, to ja czarne sobie wezmę. Jeszcze z zielonymi oponami po prostu. E, B, e, B jeden? B jeden będzie najbliżej mnie, bo jest jeden.
No.
E, pyk. Panie B jeden i jeszcze tu taka dodatkowa pizza, o. Dobrze, to idę sobie, panie B jeden. E, tak.
Ja mam czas do wozu.
No to B dwa. E, ja mam też. Ej, ja też mam czas dowozu. Dobra, to się śpiesz.
Szybko.
Dobra. E, dobra, e, mamy tą pizzę. To lecimy dalej.
Jadę stąd.
E, B trzy, B trzy, B trzy, B trzy. Czemu tak? Jak już dziwnie mi pokazuje. Nieważne, idź na B trzy. Otwieraj te drzwi. Juhu, już jest. No, ja też tak reaguję na pizzę. trzysta dolków, ale fajnie.
I siema.
Co? Gdzie?
Jadę wielką ciężarówką.
Poważnie? Nie, tu nic nie mam. Wielką cię... Ja też chcę wielką.
No to za chwilę jeździmy razem nią.
Dobra. A co nią się tam robi?
Musisz brać pudełka i dowozić do pizzerii.
A, to spoko. E, no to może A trzy?
Ty.
A trzy jest tam.
Jak dowieziesz, to jedź do pizzerii.
Dobra. Jeszcze oprócz tego, co teraz daję, mam trzy jeszcze zamówienia. Co? trzysta czego?
trzysta.
trzysta dolków dostałeś?
No.
Super.
Rozwaliłem komuś skrzynkę na listy.
Jestem ciekawa, jaką mam, jaka to jest moja chata. Śmiesznie by było, jak sama bym sobie dowiozła pizzę.
Tutaj właśnie rozwaliłem skrzynkę na listy.
Że mi rozwalili?
Stację ładowania pudełka.
Dowożę ci pizzę! Patrzcie, Arturito! Dowożę ci pizzę!
A.
Jesteś A jeden! Ale super!
To fajnie.
Dobra, jedź do stacji ciężarówek.
dwieście czterdzieści. Czekaj, jeszcze mam y, C trzy i wtedy do, jednak do ciężarówek? A gdzie to jest? Czy to jest tamten budynek na końcu ulicy?
Tak, to jest ten budynek.
O ja. To nieźle. I co ty byś tam chciał?
Ja właśnie tu ładuję swoją ciężarówkę.
To nie wiem, kto to jest totalnie. Ale fajną czapkę ma. Mi się podoba. Dobra. I to jest to od ciężarówek? Tak, tu są jakieś ciężarówki. A ty jesteś w tym?
Tak, mam w środku ciężarówkę.
No, bo tutaj jest jakaś właśnie. I co, ja mam brać to i ładować?
Ładuję ją właśnie.
To tu jakiś ketchup jeszcze wysz-, wypadł. Hop, hop, hop. I jak to tutaj... Tak się klika po prostu. Yy, kiełbasa, pepperoni, ser, to... To jest chyba ten sos na pizzę.
Jedziemy.
Yy, jedziemy już? To czekaj, to czekaj na mnie.
Wsiadaj szybko do samochodu, zanim nie dostaniemy wypłaty. Wiesz, co teraz właśnie zrobię?
<laughs>
Wolię ci skrzynkę na listy. Nie, nie ma, kieruję dług.
Ale ej, poważnie? Yy, jakby ja gdzie mieszkam wtedy? Ej! Jedna sekunda! Koniec, koniec! Oj.
Nie będziemy mieli wypłaty.
Nie, to jest chyba jakaś ten. A następna wypłata będzie pół! Nie walnij w to! Hopa! A! A! Coś mnie wciąga!
Wyładowywuj.
A! E! A jak? E?
No, naciśnij drzwi.
Wóz nie może być rozpakowany, kiedy ktoś nim jedzie. O, już.
Teraz.
No już. Ale to fajnie wygląda. Dobra, nieważne, chodź. Jedź po prostu.
sto sześćdziesiąt złotych, żebym dostał.
A ja nie.
No bo nie.
Aha! Jakie tańce w aucie! Brawo za te tańce, brawo! Dobra. Są jeszcze jakieś wolne posady? A ja jestem... Są jeszcze jakieś wolne posady?
Nie.
Pakowacza. O, na pakowaczu nie byłam. Tak lekko byłam tylko na kucharzu. A można być w swojej chacie?
Wygryź ścianę.
Idę do... O, moja chata to B sześć.
No dobra, to ja ciebie tylko podwiozę.
Nie, ja już tu jestem. Mm, mogę coś tu... Co to jest?
Nie masz skrzynki na listy.
Czy to jest mój telefon? Ej, ja do kogoś dzwonię. <laughs> Mam swój telefon. Elo. Fajnie, nie?
Ale się, nie masz skrzynki na listy.
Czemu? Alright.
Ktoś przejechał.
Patrz, Artur. To jest idealne. Yy, no właśnie. To gdzie to wpakować? No, i teraz dajemy sobie łapki w górę. Tak. I dawajcie mi łapki w górę, tak jak ja przed chwilą sobie dałam. Artur, chodź mi daj łapkę w górę.
Nie dam ci łapki w górę.
Artur! Daj mi łapkę w górę.
Ja przyjadę ci skrzynkę na listę. Ej, dobra, ja do ciebie przyjadę, pa. Wyjdź na zewnątrz.
Po co?
Ej, to tak nie działa. Ja będę musiała zrobić to ty.
A, a, a! Nie przyjeżdżaj mnie. Daj mi łapkę w górę! Mogę sobie coś kupić do mojego domu?
Czekaj. Jak się daje łapkę w górę?
No tutaj masz, nie widzisz?
A. A. Ja nie chciałem ci dać łapki w górę.
A gdzie się... I dałeś. No mam dwie łapki w górę.
Nie, uciekać stąd.
Mam też swój telefon.
Ale nie ma swojego samochodu.
Dobra, nieważne.
Bo twój ukradłem.
Ej! Daj mi tam wejść! Nie daj mi wejść!
Drzewa nawet.
Biu.
Ej, Marta, twoja fura.
No super, jeszcze mi furę zarobił. Przejedź mnie! Ej, podwieź mnie, podwieź mnie, dawaj!
Nie, nie.
Artur! Artur! Co ja robię? Patrz!
Widzę.
<laughs> Co na pół... Nie! Nie tu!
To kierowca. Nie wyjadę.
Co?
Driftuję samochodem.
O nie, on jest za Robuxy. Szkoda. Yy, nieważne, picie jest nieważne. No co jest? Nikt nie robi zamówień. Daj popakować. No i super. Widzicie? W pakowaniu się też...
Zepsuło się.
W pakowaniu się też sprawdzam. No po co tu zamykacie?
No po co to zamykacie?
To fajna zabawa.
Nie, oni są po prostu jacyś nieogarnięci, nie? Co to?
Marnujemy pudełka.
Do śmietnika! Wyrzucam pizzę do śmietnika. Tą te. Fu, no niech są jakieś robaki. Nikt nie przyjmuje zamówień!
Przyjmuj, ja będę gotował!
Nie, ja chcę gotować.
Ale się ma pomysł. Nikt niech mi tego nie otwiera.
Co?
Robimy zapalone piece wszystkie?
Cze? Czemu?
Zapalimy wszystkie piece.
O, muchy.
O!
Nie, słyszycie. No czemu nie dał? Wejdź to, to, to i to. I teraz proszę to. No nie! Dobra, to weź tu upiec.
Zostaw, nie otwieraj.
Daj mi upiec!
Dobra, to masz jeden piec. Ma się wszystko pali. To jest koniec tej pizzerii.
Ja chcę to. Kutu, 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 kutu. Dobra, walczę na ziemię.
Ja...
Co?
Marysia, gdzie jesteś?
Będę pakować pizzę.
Gasi.
A! Co ja mam na sobie?
Gasi. Dobra, szybko. O, e, gaśnicę. Szybko, gasimy! Gasić! Gasić całą kuchenkę! Wszystko się pali! Ludzie! Wszyscy na pewno! Jeden kuchenk!
No Artur, nie psuj mi mojej pizzy! No to jest moja lepyca!
Wszystko się pali! Nie.
Ja nie wiem, to jakiś...
Gaśnicę.
Nie, nie, to, to... Dobra, dam im spaloną pizzę. Nie weszło, a chcieli. Pokazywało, że mam dać. No wyrzuć to do śmieci.
Maryka cała w pianie!
Nie, ty naprawdę jakiś nieogarnięty jesteś.
Ej, Marysia ma pomysł. Gdzie jest ta paląca się pizza? Lud, człowieku, daj mi palącą się pizzę! Idziemy stąd.
To ja peca!
Koleżanko. To się tylko wynieść. Dajcie mu to pudełko! Dajcie mu pudełko! Nie, nie, nie gaście!
Dostałam wypłatę! Dobra, nieważne, to by było na tyle w tym zwariowanym odcinku. Gdzie mój kot? W ogóle ja gotuję razem z kotem. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Artur?
Tata, podłoga się pali!
Pa!